Wielkanocna Zbiórka Żywności jest akcją Banków Żywności, która ma charakter ogólnopolski, ale też regionalny. Po raz pierwszy w tym roku charakter ogólnopolski, bo zbierają prawie wszystkie banki, których jest trzydzieści, ale jednocześnie ze względu na to, że ta zbiórka wcześniej odbywała się tylko w niektórych bankach, w niektórych regionach, już są wypracowane pewne tradycje i, i jest to taki, taka zbiórka ogólnopolska o charakterze regionalnym. My po raz drugi uruchamiamy jako Bank Żywności tę zbiórkę na naszym terenie, na terenie Północnego Mazowsza i zaprosiliśmy do współpracy organizacje i środowiska z Ciechanowa, Mławy, Płońska, Przasnysza, Pułtuska, Makowa Mazowieckiego, no i też włączają się gminy wiejskie, takie jak Opinogóra Górna i gmina Sońsk.
Co będziecie zbierać?
Tradycyjnie to, co zwykle dla naszych potrzebujących, czyli prosimy praktycznie o każdy produkt, każdy dar serca i on się będzie liczył, bo czasami czy mały serek, czy mała puszeczka czegoś dla kogoś, kto ma braki w budżecie, jest czymś bardzo dużym, jest dużym odciążeniem. Natomiast no, my głównie staramy się pozyskać olej, cukier, jakieś konserwy mięsne, może słodycze dla dzieciaków przed Wielkanocą, bo to są te rzeczy, które w budżetach, które są bardzo malutkie, na to pieniędzy się nie wydaje raczej.
Jak zaplanowaliście tę zbiórkę? Gdzie ona się dokładnie odbędzie? W ilu sklepach? W jakich godzinach?
pięćdziesiąt pięć sklepów na terenie Północnego Mazowsza. Spis sklepów będzie na naszej stronie internetowej w w w kropka b z ciechanow kropka p l i na Facebooku. Będziemy tamtą listę właśnie uzupełniać. Mamy zgody w sieciach i te sklepy będą brały udział. W tej chwili jesteśmy na etapie szkolenia wolontariuszy, bo mamy wolontariuszy, którzy biorą udział w zbiórkach po raz kolejny, ale też mamy wolontariuszy, którzy zgłaszają się, są to nowi, na przykład to bardzo pozytywna, pozytywny fakt, że dziennikarze też zdecydowali się nam w tym roku pomagać jako wolontariusze przy zbiórce, czyli nie tylko promując naszą zbiórkę i zachęcając, ale też bezpośrednio pracując przy koszykach.
W jakich godzinach ta zbiórka się odbędzie i kiedy?
W piątek, to znaczy ze względu na regionalność tej zbiórki, w każdym mieście to będzie, znaczy możemy takie godziny ramowe, powiedzmy od godziny ósmej do godziny osiemnastej bądź dwudziestej, to w zależności od regionu. Tam organizacje, które przeprowadzają zbiórki, wiedzą, kiedy jest ruch, kiedy klienci przychodzą, więc ustalmy, że praktycznie prawie w godzinach pracy sklepów.
W największych marketach w Ciechanowie?
Tradycyjnie osiem sklepów tutaj bierze udział w tej zbiórce i my zbieramy w piątek od godziny dziewiątej do dwudziestej pierwszej, w sobotę od godziny ósmej do dwudziestej I w niedzielę od godziny dziesiątej do godziny szesnastej, tutaj w Ciechanowie.
Ilu, ilu wolontariuszy jest, wolontariuszy jest zaangażowanych w tę zbiórkę?
Około sześciuset.
Czy jeszcze się można zgłaszać?
Jeszcze można się zgłaszać. Zawsze ważna jest taka lista awaryjna, czyli tacy wolontariusze, którzy nie mają przypisanego sklepu, ale są dla nas skarbem na okoliczność, gdyby ktoś się rozchorował, gdyby coś zaistniało takiego, że wolontariusz, który podjął się pracy, nie może do tej pracy przyjść. I my też właśnie zbieramy chętnych wolontariuszy takich dyspozycyjnych, którzy mogliby na telefon pomóc nam w takiej krytycznej sytuacji, kiedy ktoś choruje, czy coś innego nie pozwala mu tej pracy podjąć.
A kto i jak się można zgłaszać?
Jeżeli chodzi o inne miasta niż Ciechanów, to do koordynatorów miejskich. Lista koordynatorów miejskich też będzie na stronach, na stronie internetowej naszego banku, bo w każdym mieście jest jedna bądź też dwie osoby odpowiedzialne za dane, dane miasto. Ich zadaniem jest przypilnowanie właśnie głównie zaraportowania ilości pozyskanej żywności do Banku Żywności. Zbiórka odbywa się na podstawie pozwolenia Marszałka Województwa Mazowieckiego i też pod jego honorowym patronatem. My mamy obowiązek opublikowania wyników zbiórki. I mimo tego, że zbiórka jest lokalna, czyli mieszkańcy Mławy zbierają dla potrzebujących z terenu Mławy, Płońsk tak samo, Pułtusk, Przasnysz i Maków też, to wszystkie dane muszą spłynąć do Banku Żywności w Ciechanowie. My mamy program magazynowo-księgowy, który zaewidencjonuje te dary i później je przekazujemy na podstawie dokumentu magazynowo, magazynowego do tych organizacji z terenu. Czyli przez nas ta cała papierowe rzeczy prze, przechodzą. Chodzi o to, żeby darczyńca miał taką możliwość prześledzenia tego, co się z tym jego darem, z tym, co wrzucił do koszyka dzieje, gdzie to trafiło. Jest to wszystko w sposób jawny i, tak jak mówię, publikowane, bo taki jest wymóg zezwolenia na przeprowadzenie zbiórek publicznych. I od razu uczulam darczyńców potencjalnych, my nie zbieramy pieniędzy. Jeżeli zapomnieliśmy przy, w sklepie zrobić zakupu, no to bardzo prosimy, żeby zrobić to następnego dnia, bądź też po kilku godzinach, bądź też w innym sklepie, ale proszę nie dawać wolontariuszom pieniędzy, bo my nie zbieramy pieniędzy, nie mamy pozwolenia na zbiórkę pieniędzy i na jakieś tam jej później zagospodarowywanie. Nasza zbiórka jest zbiórką żywności dla osób potrzebujących przed Wielkanocą.
Chciałabym zapytać jeszcze o tych wolontariuszy. Kto może zostać takim wolontariuszem? Kto może się przyłączyć do tej wielkanocnej zbiórki żywności?
Praktycznie każdy, Jeżeli jest to wolontariusz niepełnoletni, musi podpisać, rodzic musi podpisać zgodę. Każdy wolontariusz otrzymuje porozumienie wolontariackie, które jest formalną, formalnym dokumentem, na podstawie którego ten wolontariusz pracuje na rzecz zbiórki żywności. Jest ubezpieczony z mocy ustawy od następstw nieszczęśliwych wypadków i każdego wolontariusza obowiązuje przejście kilkunastominutowego szkolenia. To jest maksym, maksimum pół godziny. My w Ciechanowie robimy te szkolenia w szkołach, natomiast w miastach regionu to organizacje robią je albo we własnym zakresie, albo też my przyjeżdżamy z Banku Żywności i robimy takie szkolenia. W Mławie robi to Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej. Tam jest Centrum Wolontariatu i oni szkolenia dla wolontariuszy zbiórkowych robią również.
Potrzebujecie wolontariuszy w każdym wieku?
Tak, to jest bardzo sympatyczne, że włączają się i młodzi ludzie, ale też seniorzy, którzy chcą dać z siebie coś jeszcze innym. No i to jest takie bardzo sympatyczne dla tych wolontariuszy, powiedzmy gimnazjalistów, że mogą czerpać jakieś tam wzory od osób starszych. Oni bardzo chętnie rozmawiają z wolontariuszami na tematy, jak to było kiedyś, czy też w ogóle wymieniają poglądy i na temat zbiórki, ale też na temat sytuacji. No więc też to jest takie ciekawe międzypokoleniowe spotkanie i, i pretekst do rozmowy.